Dzień dobry moi kochani, witajcie serdecznie. Piątek wreszcie. Wreszcie weekend. Boże, jaka jestem zmęczona całym tym tygodniem. Było tak ciężko, byłyśmy tylko we dwie w pracy i naprawdę był opór ludzi. A jeszcze, słuchajcie, w tym tygodniu było mnóstwo osób, które miały jakieś takie dziwne sytuacje, e, dziwne problemy. E, Naprawdę trzeba było czasami, e, wiecie, powstrzymać żyłkę, żeby się nie zdenerwować, nie zestresować. Tak zwani klienci wyjątkowego traktowania. Słuchajcie, wzięłam sobie taką gazetkę dzisiaj z poczty, nasza sędziszowska gazeta. I to są takie wydania bezpłatne, fajne. Wszystko, co się dzieje tutaj w naszym regionie, zawarte jest właśnie w tej gazecie i co fajne, mogę za darmo zobaczyć, co tam się dzieje u nas. Ja jestem na tarasie, ponieważ niedługo, za chwilę dosłownie, będę miała koleżanki, więc sobie wypijemy jakąś fajną kawę. Tak w ogóle przyjechałam z pracy, tak naprawdę to byłam tylko chwilę w Lewiatanie, kupiłam sobie w Lewiatanie, co ja kupiłam? Boże, no tego arbuza kupiłam. Kupiłam sobie, mm, matko, wiem, syrop z aronii, taki sok z aronii. W obecnej chwili podlewam pomidory i próbuję tego węża przerzucać z prawa na lewo, żeby się jakoś podlał, no i żebym też sobie bucików nie ubrudziła. Dobra, muszę zmienić buty na takie bardziej, wiecie, robocze, żebym sobie tych małych, małych, tych moich białych nie uciaplała właśnie w tym błotku, bo tutaj się zrobiło delikatne błotko w tych pomidorach. Ale te pomidory są przesmaczne, moi kochani. Boże, jakie dobre pomidory w tym roku. Normalnie mogłabym jeść, jeść i jeść i totalnie nie mam ochoty przestać. Na szczęście, słuchajcie, nie ma alergii na pomidory i nie można się jej nabawić, bo jak nic, słuchajcie, z taką ilością, jaką ja zjadam pomidory, Agatka, Adusia też zresztą, ale ja chyba najwięcej, to po prostu idzie się nabawić jakiejś alergii. Na szczęście, słuchajcie, taka sałatka z pomidorem, z cebulką, sól, pieprz, kilka kropelek octu, może, jakie to dobre. To są też <clears throat> takie, słuchajcie, moje praktyki z dzieciństwa. Matko, jak tu leci. Czekajcie, przerzucimy wąż na drugą stronę i niech nam się podlewa. Zmęczyłam się, słuchajcie, ale na szczęście nie ubrudziłam. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i zaraz wam wszystko pokażę, jak mi się tu podlewa. Zaraz pójdziemy zresztą zobaczyć, czy wyszły ogórki, czy reszta ogórków, które zasiałam, wykiełkowała. Miejmy nadzieję, że tak. Moje pomidorki zalewają się, słuchajcie, tutaj troszkę wypłynęło na tą dróżkę. Z drugiej strony przerzuciłam węża. Dobra, niech się podlewają. Natomiast jeśli chodzi o ogórki, no zobaczmy.
Mamy jednego. Tutaj nic, słuchajcie, tutaj nadal nic. Albo za głęboko wsiałam ziarnko, albo co. No i tutaj są te dwa. To wyobraźcie sobie, że są tylko trzy ogórki, które tak naprawdę mm, ewidentnie widać. No dobra, cztery, słuchajcie, jest czwarty. Nie jest źle. W najgorszym wypadku może ja je troszeczkę przesadzę, jak będą troszkę większe, żeby miały gdzie rosnąć, co z tymi ogórkami jest, że ich nie ma. Wydaje mi się, że jeszcze jakieś ziarnka znajdę w domu i ewentualnie może bym jeszcze dosiała. Mam ochotę, wiecie. A co to były za ogórki w ogóle? Nie mam pojęcia. Najważniejsze, że są. Bardzo ładna pogoda. Wczoraj lało cały dzień. Taki troszeczkę smętny ten dzień był, pochmurny, ale dosyć taki parny i duszny. Wczoraj sprzątałam w domu, myłam podłogi, yy, odkurzałam. Yy, to normalnie lało się ze mnie i właśnie zastanawiałam się, czy to starość, yy, że tak mnie robi, czy po prostu było faktycznie duszno. Na dworze duszno, w domu duszno, okna pouchylane, nic to nie dawało. Zaraz wezmę się za te ogórki, jeszcze muszę je poprzerywać, w sensie wyrwać i położyć, żeby wyschły. Jak wyschną, to ewentualnie je gdzieś muszę wywieźć albo nie wiem co zrobić. Po prostu wrzucić na kompostownik, będzie z tego jakiś użytek, a może kurkom wrzucę? No zobaczymy. A tutaj mamy, kochani, ciasto francuskie, malinki i taki krem, krem orzechowy a la Nutella. Zobaczymy, jakie z tego rogaliki wyjdą. Wyszło sporo, a krem jest taki, to jest chyba z takiej serii w Biedronce włoskiej, tak. I tutaj jeszcze odrobina tych croissantów. No fajnie to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak finalnie nam wyrosną i upieką się i jak to będzie nam się prezentować. A tak w ogóle to byłam dzisiaj w Lewiatanie, kupiłam bardzo ładnego arbuza, zobaczcie. Jedynie tutaj ma odrobinę pestek, tutaj jest czyściutki. Kupiłam też u nas w wiejskim sklepie taki chlebek i on jest, słuchajcie, taki jakby trochę naprawdę wiejski, to jest połówka. I zobaczymy, jak będzie nam smakował. Ważność do czternastego, do dwunastego sierpnia. I słuchajcie, mam też kaskadę z Pińczowa. Myślałam, że będzie bardzo smakować podobnie jak w moim dzieciństwie. Piliśmy takie kaskady ze sklepu z G S-u, G S-owskiego i one były w takim szkle, a teraz w plastiku, ale słuchajcie, niekoniecznie taka sama e, zawartość, taki sam smak, totalnie coś innego. No dobrze, kochani, bierzmy się za te croissanty i działamy dalej z tym filmem.
Zobaczcie, jakie cuda wyszły w środku z czekoladą i malinami zrywanego z naszego ogródka. E, zaraz spróbujemy, czy smaczne. Zaraz przekroimy na pół. E, wyglądają ślicznie, naprawdę tak z, z klasą, eleganckie, takie schludne i takie nie też nie za duże. Naprawdę będą idealnie i na śniadanie, i na kolację, i poczęstować gości również. Dzisiaj jemy śniadanko na tarasie. Jest naprawdę przyjemna pogoda. Adusia wstała, idzie. No i ja, słuchajcie, taką porcję wchłonę bez żadnego problemu.
Zamykam drzwi.
Mamy kawę zbożową, jeszcze mieszamy. Niech się dobrze saszetka kawki rozpuści. Tak, Adusiu?
A to jest saszetka kawy?
Taka, taka kawa zbożowa, bardzo smaczna zresztą.
Czemu to jest trzecie krzesło?
No bo siedziałyśmy wczoraj z ciocią.
Aha, faktycznie, to jest prawda.
Mhm. No tak. Smacznego.
Dziękuję.
Wczoraj zaczęłam już wyrywać te ogórki. Zostało mi takie poletko, że tak powiem, niedokończone. Poczekamy, aż wyschną te ogórki i ewentualnie coś dalej będę z tym działać. Spróbujmy jeszcze resztę dowyrywać, a później może biorę się za buraki, no bo myślę, że czas i pora zrobić suróweczki, sałatki, sałatki, buraczki w słoiki. Jest ogarnięte, słuchajcie, powyrywane te wszystkie chwasty. Zostało tylko przyjechać tutaj glebogryzarką i to wszystko poprzewracać, żeby, wiecie, już ta ziemia była spulchniona, ogarnięta i bez chwastów. Zostało, zostało mi dosłownie tutaj taki kawałeczek jeszcze tych starych ogórków, łącznie z chwastami. Zaraz się biorę i za to.
No dobrze, ogarnięte. Jeszcze tutaj widzę, że sporo tych chwastów jest. Takich pojedynczych spróbuję gdzieś wyplewić. Pietruszka słaba w tym roku, w ogóle jakaś taka zachwaszczona i, i mała. Tutaj zasiały mi się gdzieś pomidorki, takie samosiejki te koktajlowe, więc zostawiam je w spokoju, niech sobie rosną. Będziemy korzystać bliżej jesieni.
Mało, mam całą stertę buraków, liście pójdą do kurek, natomiast wszystkie buraczki posegreguję na duże, na mniejsze, tak żeby mi się w miarę wygodnie gotowało. Wiadomo, że jak pomieszam duże z małymi, to te małe się ugotują, a te duże będą jeszcze twarde, więc muszę to jakoś zaplanować, to gotowanie buraków. Tym bardziej, że będę to robić na indukcji, także będzie trwało wieczność. No dzisiaj to chyba żeśmy się jeszcze nie widzieli. Jestem w takim wystroju raczej roboczym, więc jakoś specjalnie się nie nagrywam. Moi kochani, oberwałam, oberwałam, wyrwałam buraki i właśnie będę je segregować. Gdzie ja mam jakieś krzesełko? Siądę sobie na ogrodzie i będzie przyjemnie. A jest krzesełeczko. Mam takie krzesełeczko plastikowe, idealnie się nadaje właśnie na ogród i będziemy sobie tutaj działać. Widzę, że bardzo, ale tu bardzo dużo malin mam czerwonych, więc też muszę je oberwać i zamrozić. Ja malinki zamrażam. Jak mam potrzebę zrobić sok malinowy, bo na przykład jesteśmy chorzy, mamy przeziębienie, to wtedy używam mrożonych i wydaje mi się, że to lepiej się sprawdza, bo po pierwsze nie dodaję cukru, tak jak się to robi w syropach, czy zalewach, czy kompotach. Jak mam potrzebę, to sobie na bieżąco po prostu posłodzę. A po drugie, wydaje mi się, że ten smak malin mrożonych jest bardziej mm, podobny do tych prawdziwych niż takiego słoika właśnie e, zawekowanego. Dobra, przyniosłam krzesełko, zobaczcie. E, przyniosę sobie jeszcze jakieś wiadro ogromne, nożyk i będziemy obierać buraki. Matko, jak się zmęczyłam. Dzisiaj jest jakoś tak dziwnie na tym dworze. Po pierwsze jest ciepło, a po drugie jest mocny wiatr, taki dosyć chłodnawy. Ale też się pocę strasznie. Mam nadzieję, że to nie zwiastuje jakiejś choroby, infekcji, tylko po prostu um, taka aura dzisiejsza. Dzisiaj też po południu wybieramy się z Adą na mecz ze, z, moi- z moimi znajomymi i będzie na pewno super. Mam nadzieję, że wszystko do tego momentu się ułoży. Ogarnę sobie. Agatka chyba dzisiaj ugotuje obiad. Ja się biorę właśnie na, za te sprawy ogrodowe. Kurki już ogarnięte, wypuszczone. Ja im tam powymieniałam wodę, żeby miały świeżutką, powymywałam wszystkie wiadra i zerknę jeszcze tam, czy nie mają braków w paszy. Znaczy taką, wiecie, mam mieloną paszę zboża i do tego dodaję witaminy w proszku, więc mam nadzieję, że mają, a jak nie mają, to sobie oczywiście dosypiemy.
Sapę, jakbym miała normalnie, co dopiero wyciętą tarczycę. Pamiętam, jak miałam wyciętą tarczycę, to tak oddychałam jak smok i łapałam powietrze jak kaczka. Nawracając do malinek, malinek jest bardzo dużo, więc muszę się uwijać z tymi burakami. Nie wiem, czy ja będę je dzisiaj gotować, ale na pewno oberwę, umyję i posegreguję. A jeżeli chodzi o gotowanie, no to nie wiem, jeszcze się zastanowię. Z tego co wiem, mam długi weekend i jeżeli chodzi o piętnastego sierpień, piętnastego sierpnia mamy wolne w pracy, szesnastego sierpnia również bank jest zamknięty wstępnie, bo jeszcze to nie jest potwierdzone na sto procent, więc czwartek, piątek, sobota, niedziela będę mieć wolne, fajnie, nie? Taki długi weekend, jakbym miała jakąś, wiecie, mm, jakiś pomysł i plan na wyjazd, to świetny by był taki czterodniowy na przykład w góry, czy, no bo nad morze to trochę za krótko, ale w góry byłby fajny, czy jakieś zwiedzenie miasta. Nawet proponowałam Grześkowi, że może Kazimierz Dolny, bo on akurat wróci z tego wyjazdu z pracy, bo on jest w Polsce teraz, na właśnie ten długi weekend, także moglibyśmy to wykorzystać. Z drugiej strony wiem, że go nie było w domu, może tęskni za domem i chciałby trochę spędzić czasu na, w domu i na naszej posesji, na ogrodzie. On się w ten sposób też relaksuje. No nie wiem, zobaczymy. W sumie ten Kazimierz Dolny jeden dzień może nam się uda ogarnąć. Rozsiadłam się na krzesełeczku całkiem przyjemnie. Trochę mi ucina głowę, no ale to nic. Może jak postawię dalej, to troszkę będzie lepiej. I co? I będziemy działać z tymi buraczkami. Nie przyniosłam sobie w sumie wiadra żadnego. Nożyka też nie, nie wiem za co ja się to biorę. Dobra, za chwilę wracam ze swoimi sprzętami.
Moi drodzy, powoli, powoli kończymy tego vloga. Adam ma tu już szalik Korony Kielce przygotowane. Jesteśmy już gotowe, czekamy na znajomych, mają nas zabrać, bo my tylko we dwie, tak? I, i my już z niecierpliwością czekamy, tym bardziej, że jest przepiękna pogoda. Wzięłyśmy jakieś bluzy, ale nie wiadomo w ogóle.
A kiedyś jak byliśmy na stadionie, to była burza. Już chcieli, już chcieli zbierać, yy, yy, no, ale udało się i każdy wrócił na swoje stanowisko.
Tak, były pioruny. Wszystko, tak, ale udało się. Dokładnie. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie, a patrzyłam pogodę, nic takiego nie zwiastuje. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Pozdrawiam.